Jakieś wyjście inne.
Cześć, siemanko, mordeczki, jestem Just Master, a w dzisiejszym odcinku drugi już raz oglądamy prawdziwe historię, ponieważ pierwszy odcinek bardzo wam się przydawał, no to lecimy z ciumkaj loczki.
Cześć ludzie, jestem Justin. Niedawno kupiłem sobie nowy
Chwila, chwila, chwila. Ale chwila, moment. Justin? Ej, ja się nazywam Justin, nie zgapiaj, lamofo.
telefon. Pewnie myślicie, że to nic takiego, ale dla mnie ten zakup jest ważny.
Jak masz nowy telefon i jak ktoś myśli, że to nic takiego, no to on już walnie się w łeb albo jest mega bogaty i wygrał w loterii i może kupić sobie telefon co chwila.
Już mówię dlaczego. Mniej więcej rok temu tata dostał awans w pracy i musieliśmy się przeprowadzić. Nowe dochody spowodowały zmianę naszego statusu społecznego. Rodzice pomyśleli, że w związku z tym należałoby mnie przenieść do nowej, lepszej szkoły. We trójkę wybraliśmy taką, której program nauczania nie spowodowałby luki w mojej edukacji. Był to internat dla chłopców, którzy w większej części pochodzili z bogatych rodzin, ale to mi nie przeszkadzało. Nawet cieszyłem się, że poznam
O lol, on jest bogatą rodziną. Ja też tak chcę.
nowych ludzi. Bardzo fajnie mi się rozmawiało z chłopakami z klasy. Wszyscy nosiliśmy te same mundurki, więc myślałem, że nie będziemy się zbytnio różnić. No, może poza jednym. Każdy na okrągło opowiadał o zagranicznych wycieczkach, na których ostatnio był i pokazywał całą masę zdjęć oraz nagrań na żywo na najnowszych modelach iPhone'a. Ja z kolei nigdy wcześniej nie wyjeżdżałem ze swojego miasta. Do tego mój obecny telefon miał ponad 3 lata. Pewnie się
To był iPhone 6 i iPhone XS. No iPhone 6 niby jest postarzały trochę, ale dobrze się trzyma, to wiecie.
zastanawiacie, czy im zazdrościłem. No pewnie, że im zazdrościłem. Pomyślałem więc, że
Jakby ktoś nie zazdrościł, to bym kola nie rozumiał.
najlepiej będzie poprosić rodziców, żeby kupili mi nowy telefon. Myślałem, że po prostu wytłumaczę im, jak ważne było dla mnie posiadanie czegoś na kształt iPhone'a 10, żeby urosnąć w oczach chłopaków z klasy.
XS.
Szczególnie, że tata teraz zaczął zarabiać większe pieniądze. Jak tylko wróciłem do domu na święta, delikatnie zasugerowałem, że mogliby mi sprezentować coś fajnego i luksusowego, ponieważ całkiem nieźle radziłem sobie w szkole. Pomimo, że zarabiali więcej, a ja miałem wzorowe zachowanie, moi rodzice i tak odmówili. Powiedzieli, że telefon, o który prosiłem, jest za drogi, żeby tak po prostu go sobie wziąć. Tym bardziej, że mój stary telefon wciąż działał bez zarzutu. Próbowałem jakoś ich do tego przekonać, ale nie dałem rady. Byłem zły i zawiedziony. Cały czas myślałem o
Jeszcze ma Maca. Ty jesteś debilem, masz Maca. O co chodzi? On jest debilem. Windowsy tylko najlepsze, Maki są do kitu.
tym wszystkim, przeglądając zdjęcia znajomych na fejsie. Miałem się już poddać, gdy nagle zobaczyłem coś osobliwego. To było zdjęcie z moim kolegą Richardem, który wyglądał na załamanego. Trzymał w rękach swojego zniszczonego laptopa. Chyba ktoś ma przechlapane, było napisane pod zdjęciem. Wtedy wpadłem na pewien pomysł.
A gdyby mój telefon naprawdę był zepsuty, rodzice nie pozwoliliby, żeby ich jedyny syn nie miał łączności ze światem. Nie chciałem wzbudzać niczyich podejrzeń, więc poczekałem tydzień od naszej ostatniej rozmowy o iPhone'ie. Wtedy właśnie specjalnie wrzuciłem swoją pięcieskę do zlewu pełnego wody. Powinniście widzieć,
5S? Myślałem, że 6S. Ty to naprawdę trochę stary telefon.
jaki byłem emocjonalny, gdy mówiłem o tym wszystkim rodzicom. Mistrzostwo! Myślałem, że poszło mi świetnie. Normalnie jakbym był aktorem. Jak się okazało, mój tata był jeszcze lepszym aktorem. Powiedział, że było mu przykro z tego powodu, ale mimo wszystko nie da mi pieniędzy na nowy telefon. Pewnie wiedział, że kłamałem.
No kto by się nie domyślił? Tylko tydzień czekałeś. Gadasz. No i chciałbym na telefon itp. To jest kozacki. A tydzień później. Popsuł mi się telefon. Przez 3 lata go miałeś, a tu nagle tydzień potem się zepsuł. No mogłeś poczekać nawet miesiąc, co by ci zadziałało wtedy.
Byłem zdruzgotany, że mój wspaniały plan nie wypalił, a nadzieje na nowy telefon poszły na dno razem z moim starym sprzętem. Byłem zdruzgotany. Mogłem pożegnać się z nowym telefonem, a po starym zostało tylko wspomnienie. Do tego mama uprzejmie powiedziała, że chętnie pożyczy mi swój. Nie dość, że był różowy, to w dodatku prehistoryczny. Nawet nie można było połączyć się z internetem, a zamiast ekranu dotykowego miał przyciski. Zrozumiałem, że celowe zniszczenie telefonu było głupotą, więc się do tego wszystkiego przyznałem. Tata powiedział, że to było idiotyczne, ale ponieważ się do tego przyznałem, potraktował mnie lekko. Obiecał mi pomóc i powiedział, że w jego biurze jest oferta pracy na 3 tygodnie. Jedyne, co było do zrobienia, to skatalogowanie całego archiwum. Otrzymać hojne wynagrodzenie. Myśl o zarobieniu pieniędzy i faktycznym kupieniu iPhone'a 10 dodawała mi sił i inspirowała do pracy przez całe 3 tygodnie jej trwania. To była bułka z masłem. Praca była nudna, ale dałem radę. Za wszystko dostałem 300 baksów?
Jeszcze muszę wbijać do pokoju, kurde.
To miała być ta hojna kasa? Nie mogłem w
No, 300 baksów dostał jeszcze mu mało. Nie lubię już tego gościa.
to uwierzyć. Co za zdrada! Przez to znowu byłem wściekły na rodziców, ale tym razem oni też byli na mnie źli. Mama powiedziała, że nie jestem już dzieckiem, jestem dorosłym facetem i nadszedł czas wziąć odpowiedzialność za swoje czyny. Tata powiedział, że ktokolwiek ocenia ludzi po ich telefonach, nie może być dobrym człowiekiem, a już tym bardziej przyjacielem. Do tego rodzice cofnęli mi kieszonkowe. To oznaczało, że moje
Brawo, lamusie.
problemy finansowe musiałem rozwiązać sam. Przypomniało mi się, jak jeden kolega ze szkoły wspomniał, że w szkolnym intranecie jest jakaś strona, na której czasami pojawiają się oferty pracy dorywczej. Stwierdziłem, że spojrzę i może znajdę tam coś dla siebie. Tak właśnie zrobiłem. Przemierzyłem intranet wzdłuż i wszerz w nadziei, że zacznę zarabiać pieniądze. Kilka dni później znalazłem wakat na asystenta bibliotekarza. Nie trzeba być geniuszem, żeby wiedzieć, że nie zarobię w ten sposób na telefon. W dodatku nie miałem już czasu, żeby spotykać się z kumplami ze szkoły. Próbowali się ze mnie śmiać, że zamiast po prostu dostać pieniądze do ręki, musiałem na nie zapracować, ale gdy zobaczyli, że w ogóle nie reaguję na ich zaczepki, po jakimś czasie dali mi spokój. Po kilku miesiącach zarobiłem wystarczająco
Ale nie można za dużo o tym gadać, po prostu to taka historia.
dużo pieniędzy, żeby kupić sobie nowy telefon, a chłopaki zaczęli mnie inaczej traktować. Powiedzieli mi, że spośród ich znajomych byłem pierwszy, z tak silną wolą i chęcią dostania tego, czego chciałem i
Brawo.
zamiast dostać to coś od rodziców, osiągnąłem swój cel samodzielnie. Oczywiście nie kupiłem najnowszego modelu iPhone'a, choć zarobiłem wystarczająco dużo. Zacząłem doceniać to, co miałem i doszedłem do wniosku, że 6S będzie wystarczająco dobra. Byłem niesamowicie dumny ze swojej niezależności. Rodzice też powiedzieli, że byli ze mnie dumni. Przywrócili mi kieszonkowe i nawet je podnieśli. Tym razem jednak postanowiłem, że będę oszczędzał, bo zacząłem poważnie myśleć nad kupnem porządnego
Samochód. <laughs> No dobra, spoko. Trzeba nowy odcinek znaleźć, ten był słaby.
Cheetos.
Okej, to będzie dobre chyba, nie wiem. Łączę losowe.
Cześć, nazywam się Ryan, mam 15 lat. Długo się zastanawiałem, czy w ogóle nagrać ten film. Parę tygodni temu stało się coś nieoczekiwanego.
Co? Powiedz.
Chodzi o mnie i o moją mamę. Nazywa się Diane i jestem jedynakiem. To ważne, zapamiętajcie. Studiowała architekturę, ale szybko zrezygnowała, więc nie pracowała w zawodzie. Kiedy wychodziła za tatę w wieku 23 lat, nie wiedziała, co chciała robić. W ogóle nie miała na siebie pomysłu. Niedługo potem zaszła w ciążę, co najwidoczniej pomogło jej podjąć decyzję. Zaczęła prowadzić bloga o szeroko pojętym rodzicielstwie. Rodzice mi mówili, że wtedy była moda na prowadzenie blogów, więc wiele osób zakładało swoje własne. Na początku ten blog był swoistym dzienniczkiem internetowym dla rodziny i znajomych.
XD wygląda... Ej, on mi też tylko ona wygląda jak dziecko? Taka 14-latka w tym filmie.
Mama pisała między innymi o jej ciąży, planach, udzielała porad i wrzucała zdjęcia. Mijały tygodnie, a blog stawał się coraz popularniejszy. W ogóle wtedy cały internet się rozrastał. Kiedy się urodziłem, mama nabrała jeszcze większego entuzjazmu. W końcu miała do opisania znacznie więcej niż poprzednio. W większości i tak nie pamiętam, bo blog jest starszy ode mnie, ale gdy podrosłem, sprawdziłem wszystkie wpisy od 2005 roku. Było tam wszystko. Moje zdjęcia jako noworodek, potem gdy uczyłem się chodzić i tak dalej, i tak dalej, ale do tego za chwilę wrócimy.
Tu nie chodziło tylko o zdjęcia. Opisywała wszystko, co działo się każdego dnia. Z najdrobniejszymi szczegółami. Na przykład rzeczy, o których dzieci nie powinny wiedzieć, że jestem wpadką. Znaczy, dobra, to jeszcze przeboleję. Pierwsze posty nie były takie najgorsze. Prawdziwa jazda zaczęła się, gdy dorastałem. Dzieci nie mają zbyt wielu
Jaka baba, nie? Jaka baba.
tajemnic, ale kiedy jest się już nastolatkiem, zaczynają się problemy i doświadczenia, którymi człowiek nie chciałby się dzielić. Najgorsze było to, że mama tego nie rozumiała. Gdy miałem jakieś 12 lat, przestały mi się podobać rzeczy, o których pisała.
Chwila. Coś podobnego. Nie, dobra, już nic.
Bo wiecie, dorastałem praktycznie na blogu i wtedy nie myślałem, że mogłoby być inaczej. Najbardziej zdumiewające jest to, że mama
I ten język, kurde, wystawiony. Normalnie, jakby. No dobra, już nie będę mówił.
dalej chciała to robić. Co prawda nie pisze codziennie, ale stara się utrzymać regularność od 2 do 3 wpisów tygodniowo. Co jakiś czas zmieniała się treść. Teraz na przykład pisała o byciu matką nastolatka i się zaczęło. Dam wam prosty przykład. W wieku 13 lat powiedziałem mamie, że podoba mi się koleżanka ze szkoły.
Ale ma lipę. Ale ma lipę. Żeś wiedział o tym blogu i...
Nie jestem tak blisko ze
Jak mi się jakaś babsztyna podobała, to by nikomu to nie powiedział. To było wstydliwe trochę.
znajomymi, a nie wyobrażam sobie powiedzieć o tym tacie. Zwierzyłem się z tego mamie i na spokojnie o tym porozmawialiśmy. Ale potem się zdziwiłem. Zmroziło mnie, kiedy na następny dzień przeczytałem o tym na jej blogu. Najgorsze
Mówiłem?
było to, że matka tej dziewczyny była regularną czytelniczką bloga. Choć nie wymieniała dziewczyny z imienia, nie trudno było się domyślić, o kogo chodziło. Nigdy o tym z nią nie rozmawiałem, ale myślę, że wiedziała. Wtedy po raz pierwszy pokłóciłem się z mamą o bloga.
Jaki cringe teraz jest, ty. Ja to rano <laughs> nagrywam, więc ten odcinek będzie słaby, więc traktujcie to jako poboczny.
Tłumaczyłem, że pewne rzeczy są prywatne i nie życzę sobie rozpowiadania ich wszystkim. Ale ona tylko spojrzała na mnie pytająco i odpowiedziała: każdy człowiek przez to przechodzi i naprawdę nie ma się czego wstydzić. Nie byłem zawstydzony, po prostu nie chciałem być w centrum uwagi.
Kurde, już się szykuje Hulk. Zaraz wejdzie Hulk, Jason Voorhees w jednej i bum, i po niej będzie.
Wkrótce zrobiło się jeszcze gorzej. Ktoś z klasy przez przypadek znalazł bloga mamy. Od razu powiedział o nim innym chłopakom i że najlepsze rzeczy dzieją się na samym początku bloga. Krótko mówiąc, nadchodzące tygodnie były piekłem. Były tam sprawy, o których nikt nie powinien wiedzieć. Na przykład rzeczy, które mówiłem o ludziach ze szkoły. Oczywiście w każdym poście było coś, z czego mogli się pośmiać.
<laughs>
To mnie bardzo dotknęło.
Mało, lamusie.
Spróbowałem jeszcze raz porozmawiać o tym z mamą, ale efekt był taki sam.
Wobec tego podjąłem jedyną możliwą decyzję. Przestałem się do niej odzywać. Po kilku miesiącach nasza relacja bardzo się pogorszyła. Któregoś dnia przyszła do mnie porozmawiać o problemie i miałem nadzieję, że w końcu coś do niej dotarło. Ale na następny dzień napisała o moim oburzeniu na blogu. Gdy to zobaczyłem,
Ja cię kręcę. Jaka mama bezwstydna. Nie lubię już tej mamy. Co?
Cześć, nazywam
Nie.
w końcu coś do niej dotarło. Ale na następny dzień napisała o moim oburzeniu na blogu. Gdy to zobaczyłem, wstałem i wyszedłem zalany łzami. Byłem zdesperowany. Wtedy dopiero mama zrozumiała, do czego mnie doprowadziła. Tamtego wieczoru przyszła do mnie i przeprosiła. Nareszcie zrozumiała, że mieliśmy problem. Wiecie, jaki byłem zaskoczony, gdy powiedziała, że usunęła bloga? Pamiętam, jak mówiłem, nie, nie musiałaś tego robić. Ale wiedziałem, że to był jedyny sposób. I że na pewno nie było jej łatwo tego zrobić. Przecież prowadziła bloga przez 15 lat. Jestem pewny,
No dobra, no. Znowu odcinek był słaby. Kurde. No, to wszystko w tym odcinku. Ten odcinek traktujcie taki lamowy odcinek, więc siemanko, do zobaczenia do następnego. Siema.